Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Wojciech Bochenek, jestem radcą prawnym i dziś odpowiemy sobie na pytanie, czy warto zawrzeć z bankiem ugodę i na jakich warunkach ta ugoda mogłaby być zawarta. Szanowni Państwo, przygotowaliśmy dla Państwa materiał, który znajduje się na naszej stronie internetowej. Link do materiału znajdą Państwo w opisie do niniejszego filmu. W ostatnim czasie w mediach mogą Państwo otrzymać wiele informacji w mediach, które donoszą o propozycjach ugodowych, jakie przygotował sektor bankowy, jak również Komisja Nadzoru Finansowego. Proszę pamiętać, że nigdy nie można podchodzić do kwestii ugód w sposób, że one mogą być niekorzystne bądź mogą być bardzo korzystne. Ugoda zawsze stanowi pewien kompromis w sporze pomiędzy jedną a drugą stroną. Natomiast aby móc zweryfikować, czy ugoda jest korzystna, czy jest bezpieczna, zawsze należy dokładnie zapoznać się z jej treścią. Proszę pamiętać, że zgodnie z kodeksem cywilnym, artykułem 917, ugoda jest niczym innym jak umową, więc również do ugody należy stosować zapisy dyrektywy 93/13, które to wskazują, w jaki sposób powinny być regulowane umowy z konsumentami, jakie informacje przedsiębiorca powinien konsumentom przedstawić w taki sposób, żeby oni mogli zrozumieć nie tylko treść gramatyczną umowy, ale również skutki ekonomiczne dla siebie podejmowanych czynności prawnych i w związku z tym ich dalszej realizacji. Szanowni Państwo, w propozycjach ugodowych, jakie w ostatnim czasie pojawiły się w mediach, możemy wyszczególnić trzy takie propozycje. To jest przeliczenie kredytu po średnim kursie NBP i przejście na oprocentowanie oparte o parametr Wibor. Drugą propozycją jest przeliczenie salda kredytu po niższym kursie niż aktualny kurs średni NBP bądź kurs wskazywany przez bank, ale jednak jest to dalej kurs wskazany przez bank w propozycji ugodowej i również przejście na parametr Wibor. I ostatnią propozycją, która pojawiła się w grudniu ubiegłego roku, jest to propozycja, którą wysunął przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego, która polega na tym, aby przeliczyć kredyty powiązane z kursem franka szwajcarskiego, tak jakby od początku były one kredytami złotowymi opartymi o parametr Wibor. Jak Państwo słusznie zauważyli, w każdej z tych propozycji przejawia się jedna wspólna część, czyli parametr Wibor. Proszę pamiętać, że Wibor czy LIBOR są to parametry, które wpływają na wysokość raty odsetkowej. Są to dwa czynniki, czyli stała marża banku oraz parametr zmienny LIBOR bądź WIBOR. Tak naprawdę Aktualnie Wibor jest najniższy w historii, więc propozycje, które są dziś składane, mogą wydawać się korzystne, mogą wydawać się opłacalne. Rata może być niższa bądź porównywalna z tym, co mają Państwo aktualnie. Natomiast również powinni Państwo poprosić bank, ewentualnie bank sam powinien przedstawić Państwu symulację, co się wydarzy, kiedy parametr Wibor na przykład podskoczy do poziomu sprzed pandemii, kiedy to wysokość tego parametru wahała się w okolicach 1,72 punktu procentowego, a w okresie między 2012 a 2014 parametr ten wynosił 2,70 punkta procentowego. Są to już znaczne wzrosty, gdyż aktualnie, tak jak Państwu wspomniałem, Wibor jest najniższy w historii i wynosi 0,21 punktu procentowego. Dodatkowo warto również zorientować się, jaką marżę bank zastosuje czy zaproponuje w treści takiej ugody. Aktualnie umowy kredytowe frankowe miały troszkę niższą marżę niż kredyty złotówkowe, dlatego warto dopytać, czy zweryfikować, czy ta marża będzie na takim samym poziomie, czy będzie wyższa niż aktualna marża w Państwa umowie, czy będzie ona w drodze ugody na przykład obniżona. Trudno jest się odnieść do samej treści propozycji ugodowej, gdyż te nie są dostępne. Natomiast treść ugody powinna być przygotowana dla Państwa prostym i zrozumiałym językiem, tak aby na podstawie wspólnego kompromisu, jaki powinien z tej ugody wynikać, wiedzieli Państwo, jakie będzie Państwa saldo kredytu do spłaty, w jakim dniu Państwo tą ratę powinni płacić, jak będzie uregulowana spłata kredytu, czy Państwo wydłużą sobie termin spłaty, czy on będzie zachowany w takim samym czasie, jak to wynika z pierwotnej umowy, jak bank będzie ustalał kwestię parametru Wibor i czy stała marża banku będzie obniżona, czy też będzie zachowana na to samym poziomie. Szanowni Państwo, przeglądając oferty czy propozycje ugodowe, które pojawiały się w mediach, które wspomniałem Państwu kilka minut temu, przygotowaliśmy dla Państwa taką symulację porównującą różne warianty ugody, jaką banki proponują i jaką można byłoby zawrzeć w danej sprawie kredytu frankowego. Na samym dole publikacji, o której Państwu również wspominałem, znajdą Państwo taką tabelę, w której porównaliśmy kredyt zawarty na kwotę 300 tysięcy złotych, zawarty 20 sierpnia 2008 roku i pierwsza płatność raty odbyła się dokładnie miesiąc później, czyli 20 września 2008 roku. Kredyt został udzielony na okres 360 miesięcy i został uruchomiony w jednej transzy.
Założyliśmy, że marża banku, stała marża banku jest tożsama dla umowy oprocentowanej o parametr Wibor i o parametr LIBOR. Natomiast symulując poszczególne kredyty i ich spłatę, przyjęliśmy wartości odpowiednie dla kredytu złotówkowego i złotówkowego indeksowanego do waluty obcej o parametry LIBOR i WIBOR jako średniomiesięczne wartości tych parametrów. W takiej sytuacji, jeżeli Państwo sobie otworzą przygotowany materiał i będą Państwo mogli zobrazować, kredyt, który aktualnie był zawarty na 300 tysięcy złotych, po ponad 10 latach spłaty jego aktualne saldo zadłużenia kształtuje się na poziomie ponad 365 tysięcy złotych, a aktualna wartość raty wynosi 1870 złotych. Pierwsza propozycja ugodowa dotyczyła, Szanowni Państwo, przeliczenia tego kredytu po kursie średnim NBP plus przejście na parametr Wibor. W takiej sytuacji, jeżeli byśmy przystąpili do takiej ugody, to nasze saldo będzie wynosiło 359 991 zł, a rata kredytu będzie wynosiła 1984 zł i 72 grosze. Dodatkowo, aby zobrazować również Państwu koszt całego kredytu, przygotowaliśmy również symulację całkowitego kosztu kredytu, który uwzględnia tylko koszt odsetkowy. Nie uwzględniliśmy w nim żadnych dodatkowych opłat, ubezpieczeń czy prowizji, aby jak najprościej przedstawić Państwu te założenia, które aktualnie są dostępne na rynku. W tym pierwszym wariancie całkowity koszt kredytu będzie wynosił ponad 646 tysięcy złotych. Drugi wariant, który zakłada przeliczenie kapitału kredytu po kursie niższym niż kurs średni NBP wskazany przez bank. My tutaj przyjęliśmy kurs, który opiewa na 3,60 plus przejście na parametr Wibor. W takim przypadku kapitał kredytu pozostały do spłaty będzie wynosił 318 tysięcy złotych, niewiele ponad 318 tysięcy złotych. Rata będzie kształtowała się na poziomie 1755 złotych, a całkowity koszt kredytu będzie oscylował w granicach prawie 600 tysięcy złotych. Ostatnia propozycja, która pojawiła się w grudniu, to jest przeliczenie kredytu opartego o kurs franka, tak jakby był od początku kredytem złotowym, daje nam wynik kapitału do spłaty na dzień dzisiejszy 216 tysięcy złotych, a rata kredytowa będzie oscylowała w granicach 1200 złotych. Natomiast całkowity koszt takiego kredytu będzie kształtował się w niewiele ponad 480 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, dlatego, aby zobrazować Państwu mechanizmy działania tych propozycji ugodowych, zrobiliśmy również symulację, co się wydarzy, kiedy parametr Wibor, który jest aktualnie najniższy w historii, wzrośnie do poziomu sprzed pandemii i okresu, kiedy był na nieco wyższym poziomie. Pierwsze założenie zakłada, że parametr wzrośnie z 0,21 punktu procentowego do 1,72 punktu procentowego. W takiej sytuacji, w przypadku pierwszej propozycji, rata wzrośnie do prawie 2300 zł, a całkowity koszt kredytu będzie wynosił prawie 710 tysięcy złotych. W drugim przypadku rata będzie wynosiła niespełna ponad 2000 złotych, a całkowity koszt kredytu będzie wynosił ponad 650 tysięcy złotych. W ostatnim wariancie, który proponuje Komisja Nadzoru Finansowego, rata będzie oscylowała w granicach 1350 zł, a całkowity koszt kredytu będzie wynosił niespełna 520 tysięcy złotych. Gdyby jednak okazało się, że parametr Wibor podskoczy do poziomu z okresu początku 2012 roku, czy schyłku 2014 roku, czyli z poziomu 0,21 do poziomu 2,70 punkta procentowego, to rata kredytu w pierwszym przypadku będzie wynosiła niespełna 2,5 tysiąca złotych, a całkowity koszt kredytu będzie wynosił niespełna 750 tysięcy złotych. W środkowym wariancie ugody, czyli przeniesieniu po niższym kursie niż kurs średni NBP, rata będzie kształtowała się na poziomie niespełna 2200 zł, a całkowity koszt kredytu będzie wynosił 687 tysięcy. W wariancie proponowanym przez Komisję Nadzoru Finansowego rata będzie oscylowała w granicach 1,5 tysiąca złotych miesięcznie, a koszt kredytu będzie oscylował w granicach 542 tysięcy złotych. Do tego, aby Państwo mogli porównać, która z tych opcji jest dla Państwa najkorzystniejsza, warto zestawić sobie również możliwości, jakie daje Państwu wytoczenie, skierowanie sprawy na drogę postępowania sądowego. W tym przypadku mamy dwie możliwości. Możemy starać się o to, aby umowa obowiązywała nas nadal, ale bez nieuczciwych klauzul umownych, lub możemy starać się całkowicie usunąć umowę z porządku prawnego, czyli doprowadzić do stwierdzenia tej umowy, do stwierdzenia nieważności tej umowy przez sąd. W tych dwóch przypadkach, jeżeli faktycznie udałoby się postępowanie zakończyć pomyślnie, a ostatnie statystyki wskazują, że 95% kredytobiorców swoje sprawy wygrywa, przynajmniej przed sądami pierwszych instancji, to kapitał do spłaty wynosiłby 188 tysięcy złotych, a rata kredytowa wynosiłaby niespełna 1000 złotych. W takim przypadku również kredytobiorca mógłby odzyskać tak zwane nadpłacone raty, których szacunkowa wartość wynosi około 98 tysięcy złotych. W takim przypadku, gdyby kredytobiorca zdecydował się na spłatę kredytu zgodnie z jego dalszym harmonogramem wynikającym z treści umowy kredytowej, całkowity koszt kredytu wyniósłby 353 tysiące złotych. W przypadku nieważności kredytu, kiedy sąd ustala, że taka umowa nie może obowiązywać w porządku prawnym i nakazuje rozliczenie się stron, w tym konkretnym przypadku, o którym dzisiaj mówimy, kredytobiorca wpłacił do banku łącznie 246 tysięcy złotych. Zgodnie z ostatnią uchwałą Sądu Najwyższego, o której będziemy mówili jeszcze w innym filmie, kredytobiorca mógłby tą kwotę od banku uzyskać zgodnie z teorią dwóch kondykcji. W takim przypadku bank mógłby od kredytobiorcy żądać zwrotu swojej kwoty kredytu, więc tutaj zarówno klient czy konsument, jak i bank powinni się ze sobą wzajemnie rozliczyć.
W takim przypadku konsument musiałby oddać do banku brakującą kwotę kredytu, czyli byłoby to kwota kredytu wynosiła 300 tysięcy, otrzymaliśmy od banku 246, więc powinniśmy bankowi dopłacić różnicę i bylibyśmy temat frankowy zamknięty raz na zawsze. W związku z tym, że jest to umowa, która została uznana za nieważną, mamy również możliwość wykreślenia hipoteki. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję Państwu za uwagę i poświęcony czas. Mam nadzieję, że niniejszym filmikiem pozwoliłem Państwu zgłębić wątek ugód, jakie są proponowane przez sektor bankowy. Do ugód zawsze należy podchodzić z pewnym dystansem, nie można ich kategorycznie przekreślić, natomiast zawsze warto szczegółowo zapoznać się z ofertą, nie tylko z treścią samej ugody, jeżeli Państwo ją pozyskają, ale również z jej skutkami ekonomicznymi, jakie ona może dla Państwa wywołać w przyszłości. W razie wszelkich wątpliwości zawsze mogą Państwo skontaktować się z profesjonalnym pełnomocnikiem, który pozwoli Państwu ocenić treść i skutki takich ugód, żeby mogli Państwo świadomie podjąć decyzję, czy jest to dla Państwa opłacalne, czy też nie. Serdecznie zachęcam do zapoznania się z pozostałymi naszymi materiałami zamieszczonymi na naszych stronach internetowych. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.